Anna Paszkiewicz, detektyw Bzik Rozdział czwarty Znikające kości Pewnego popołudnia do biura detektywistycznego zapukał pies Korneliusz. Nie był umówiony, ale Eulalia nie miała serca odprawić z kwitkiem leciwego kundla. Zwłaszcza, że tego dnia był on jedynym klientem. Cóż to trochę krępujące, nieśmiało zaczął Korneliusz zapytany o powód wizyty. Spokojnie, proszę mówić, odparł bzik. Zarówno mnie, jak i moją sekretarkę obowiązuje tajemnica zawodowa. Cokolwiek pan powie pozostanie między nami. Korneliusz westchnął głęboko. Kłopot w tym, że od kilku lat mam problemy ze wzrokiem. Nie widzę tak dobrze jak kiedyś. Mój pan o niczym nie wie i wolałbym, aby tak zostało. W przeciwnym wypadku nie pozwoli mi pilnować owiec i skończę przykuty do łańcucha przed jakąś budą. Obiecuję, że nikt się o niczym nie dowie. Raz jeszcze zapewnił bzik. Czy mam zatem rozumieć, że pańska sprawa wiąże się z pracą? Nie, na szczęście chodzi o coś zupełnie innego, a mianowicie o kości. One one znikają. Z miski? Wyrwało się u lali. Kto się panu podjada, tak? Skryjówek, wyjaśnił Korneliusz, a skarcona spojrzeniem detektywa kura natychmiast wróciła do notowania. Od jakiegoś czasu nie mogę znaleźć żadnego z zakopanych wcześniej przysmaków, choć doskonale pamiętam, gdzie je schowałem. Z początku myślałem, że może coś pomyliłem, bo w końcu i wzrok nie ten i nie te lata, ale szybko doszedłem do wniosku, że to niemożliwe. Bzik podumał przez chwilę, bo pytanie, które zamierzał zadać, dotyczyło dość delikatnej kwestii. Niestety, zawód detektywa wymaga czasem drążenia drażliwych tematów. A węch, może i węch w tym wypadku nie sprawdza się tak jak kiedyś? Nie, o dziwo, węch wciąż mam całkiem dobry. Pańską sekretarkę też najpierw wyczułem, a dopiero potem zobaczyłem. Proszę mi wierzyć, szukam kości dokładnie tam, gdzie należy. Detektywowi przyszło do głowy coś jeszcze. A czy oprócz pana w okolicy mieszkają jakieś psy? zapytał. Tak, ale dość daleko. Nasze gospodarstwo leży nieco na uboczu. Myśli pan, że to ich sprawka? Niewykluczone. Może któryś zakrada się na podwórze, gdy jest pan w pracy. Ale ja nie chowam kości na podwórzu, tylko na pastwisku zaprotestował Korneliusz. Jest ogrodzone i można się na nie dostać jedynie przez furtkę. Pies raczej nie zdoła jej sforsować. Musiałby najpierw zmienić się w kangura. W kurniku zapadła cisza, bo wizja skaczącego po pastwisku egzotycznego zwierzaka przemówiła do wyobraźni zebranych. Pierwszy z zamyślenia ocknął się bzik, uznawszy, że kangur jest tropem zdecydowanie zbyt mało prawdopodobnym. Cóż, nie mamy innego wyjścia, jak udać się na miejsce. Oświadczył stanowczo, sięgając po fajkę. Moim zdaniem to wszystko wygląda bardzo podejrzanie. Pastwisko było puste, zielone i pagórkowate. Brakowiec ucieszył eulalię, która panicznie bała się większych od siebie kopytnych. Tuż przy furtce potknęła się o niewielki kopczyk i runęła przed siebie, przez co pierwszych kilka minut spędziła na wygrzebywaniu się ze sterty świeżo skoszonej trawy. Na szczęście dość szybko zdołała przywrócić do porządku fryzurę i odnaleźć zagubiony notes i okulary. Nieobecność owiec znacznie ułatwiła sprawę. Tymczasem, na prośbę detektywa, Korneliusz ruszył przez łąkę, wskazując wszystkie miejsca, z których zniknęły kości. Kogut szybko zauważył, że o śladach może zapomnieć, bo każda kryjówka została wcześniej gruntownie rozkopana przez szukającego swych przysmaków psa. Niewielkie dołki stanowiły istną pułapkę dla drepczącej za bzikiem eulalii, która próbowała jednocześnie omijać krecie kopczyki i dziury w ziemi i szkicować plan pastwiska. Efekt jej wysiłków był dość mizerny, bo w ciągu całego czasu przeznaczonego na inspekcję przewróciła się aż osiem razy, skutkiem czego przestała przypominać dystyngowaną kurę. Wyglądała teraz jak mocno rozczochrana wrona, i tylko fakt, że w takim stanie oglądają jedynie bzik i pozbawiony dobrego wzroku pies, stanowił jakieś pocieszenie. Kiedy dokładnie stwierdził pan zniknięcie pierwszej kości? zapytał detektyw, uznawszy, że dalsze oględziny nie mają sensu. Jakieś dwa tygodnie temu. Z początku myślałem, że zjadłem ją wcześniej i zwyczajnie o tym zapomniałem, ale kiedy sytuacja powtórzyła się kilka razy. Nabrałem podejrzeń. Na wszelki wypadek sprawdziłem swoje kryjówki i wtedy odkryłem, że wszystkie kości zniknęły. Mówię zniknęły, bo moje schowki wyglądały dokładnie tak samo jak wcześniej. Nawet przy moim słabym wzroku dało się to zauważyć. Ziemia wokół nich była nienaruszona i nie pozostał na niej żaden zapach. Cóż, to rzeczywiście dziwne. Przyznał Bzik, ciesząc się w duchu, że nareszcie ma do czynienia z naprawdę trudną do wyjaśnienia sprawą. Najwyraźniej przestępca działał powoli, w sposób doskonale przemyślany. Jedynym wyjściem jest przyłapanie go na gorącym uczynku: skoro sytuacja się powtarza, istnieje szansa, że wkrótce znów coś się wydarzy. Eulalio, proszę wrócić do biura pokoc i prowiant, i przy okazji doprowadzić się do ładu. Przed nami długa noc. A pana, dodał, gdy sekretarka zniknęła za zakrętem, poproszę o przyniesienie jeszcze jednego smakołyku. Zastawimy pułapkę. Kiedy nadeszła noc, wszystko było przygotowane. Za niewielkich rozmiarów krzaczkiem na rozłożonym na ziemi kocu przysiadła Eulalia i uzbrojony w latarkę bzik. Mieli stamtąd doskonały widok na miejsce, w którym Korneliusz ukrył kość. Ustalili, że na wszelki wypadek psa nie powinno być w pobliżu, tym bardziej, że i tak nie zobaczyłby w ciemnościach nawet skaczącego kangura. Czuwając na zmianę, detektyw i jego sekretarka zdołali jakoś dotrwać do świtu. Nie było to łatwe, bo na pastwisku kompletnie nic się nie działo, a nie mogli ze sobą rozmawiać, by nie spłoszyć ewentualnego złodzieja. Jednym słowem, okropnie się nudzili. Nic więc dziwnego, że tuż przed przybyciem Korneliusza i owiec w końcu zapadli w głębszy sen. I co, pojawił się? Zawołał pies, gdy tylko wszystkie owce znalazły się za ogrodzeniem. Wylwany ze snu Bzik zaprzeczył, bo nie zamierzał przyznać się do tego, że mógł cokolwiek przegapić. Kiedy jednak Korneliusz sprawdził kryjówkę, okazało się, że kość zniknęła. Tuż obok pojawił się za to spory kopczyk, którego z pewnością wcześniej nie było. Cóż, wygląda na to, że sprawa rozwiązała się sama, oświadczył rozczarowany Bzik. Przez całą noc żywił nadzieję, że tym razem śledztwo zajmie mu więcej czasu. Przynajmniej wiadomo, którędy złodziej dostawał się do pańskich kości. Zwyczajnie zakradał się od spodu. Na myśl przychodzi mi tylko jedno zwierzę, które mogło to zrobić, więc wystarczy wyjaśnić, czy nie działało na czyjeś zlecenie. Być może mamy do czynienia z dobrze zorganizowaną szajką. Zanim jednak detektyw zdążył nacieszyć się wizją opryszków osobiście przez niego złapanych, kopczyk drgnął, a u jego wyjścia pojawił się ryjek. Ryjek, rzecz jasna. Należał do Kreta, który ostrożnie wygramolił się na zewnątrz i, jak gdyby nigdy nic, zapytał: Czy moglibyście tak nie hałasować? Tu się pracuje. Bzika zamurowało. Nie dość, że miał przed sobą głównego podejrzanego, to ów podejrzany najwyraźniej w ogóle nie przejmował się możliwością odkrycia jego udziału w przestępstwie. Albo zatem doskonale udawał, albo też w dotychczasowym toku myślenia detektywa była jakaś luka luka absolutnie niedopuszczalna dla kogoś, kto aspirował do tytułu najlepszego śledczego w okolicy. Co robił pan dziś nad ranem? Zapytał stanowczo, przypominając sobie, że podobno krety są najbardziej aktywne o poranku. Czuł, że śledztwo coraz bardziej wymyka mu się ze skrzydeł, więc należało przynajmniej zachować pozory, że jeszcze je prowadzi. Jak to co? Kopałem nowy korytarz, odburknął podejrzany. Ale oczywiście musieliście stanąć akurat tutaj. A co zrobił pan z kością? Chyba pan nie zaprzeczy, że tu była! zirytował się Bzik. Kret zastanowił się przez chwilę. Chodzi o ten śmierdzący patyk? Oczywiście, że wyrzuciłem. Terasował przejście. W głowie Bzika zaświtała pewna myśl. No tak, rozumiem, a czy mógłby pan. Tym razem jego głos brzmiał dużo łagodniej. Pokazać nam miejsce, gdzie wyrzucił ów patyk? Dlatego pana, kogut wskazał na Korneliusza, ma on szczególne znaczenie. I tak oto bzik Eulalia i Korneliusz trafili na niewielkie wysypisko śmieci, które kret zorganizował niedaleko pastwiska. Oprócz kamieni, kawałków kory i kilku starych zardzewiałych puszek, znaleźli tam wszystkie kości. Okazało się, że kret wcale ich nie ukradł, tylko zwyczajnie wyrzucił, bo przeszkadzały mu w pracy. To, że akurat ostatni kopczyk powstał w miejscu kryjówki, stanowiło szczęśliwy zbieg okoliczności, bo zwykle wszystkie przeszkody kret transportował pod ziemią i dopiero na wysypisku wypychał je na zewnątrz. Usłyszawszy, że kości stanowią czyjąś własność, obiecał więcej ich nie ruszać, pod warunkiem, że zostaną zakopane z dala od najważniejszych podziemnych tras. Zadowolony Kornel już natychmiast schrupał wszystkie nadające się jeszcze do spożycia przysmaki i, podziękowawszy detektywowi, wrócił do pilnowania owiec. Zawiedziony tak łatwym rozwiązaniem całej sprawy, a przy tym potwornie niewyspany bzik, udał się wraz z Eulalią do kurnika. Do końca dnia biuro pozostało zamknięte, bo przecież długą, niemal bezsenną noc bezwzględnie należało odespać. Hej, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.